Sherlock Holmes. Hmm. Przecież to oczywiste, Watson. Ta książka opowiada o mojej przeszłości. Jak pan Holmes to już zauważył, ta książka opowiada o czternastoletnim chłopcu, którym kiedyś był najsławniejszy detektyw świata. Nie została jednak napisana przez Artura Conana Doyle'a, lecz przez Andrewa Lane'a. Można poznać w tej opowieści pierwszego przyjaciela młodego Holmesa, Mattiego Arnata, oraz nauczyciela Amusa Crowe'a, który pomógł przyszłemu detektywowi rozwinąć swoje zdolności dedukcyjne. I nie możemy zapomnieć Virginii, pierwszej miłości Sherlocka. Holmes poznał ich, gdy pojechał do Farnham, miasteczka, w którym zaczęła się przygoda związana z zabójczą chmurą. Polecam tę książkę miłośnikom przygód i detektywów, zwłaszcza tym, którzy już czytali powieści Doyle'a. Może wam się uda znaleźć bratnią duszę w postaci bohatera, której nie dostrzegliście w jego dorosłej wersji. W każdym razie intryga tej opowieści od razu wciąga czytającego, a puszcza tylko wtedy, gdy przeczyta ostatnią stronę. A potem czytelnik zadaje sobie pytanie, co będzie dalej? Żałuję tylko jednej rzeczy. Nie kupiłam następnego tomu tej serii.
Pokaż książkę, ja.